Cześć kochani, witam Was ciepło ponownie na moim kanale. Ciepło, ponieważ jest duchota. Ja zamknęłam okno, bo panowie tutaj stwierdzili, że to jest idealny moment na koszenie trawy. Mam nadzieję, że tego nie słychać. Postanowiłam przyjść do Was z takim filmikiem, żeby jeszcze sobie pocelebrować swoje urodziny. Mianowicie, co dostałam na swoje 35. urodziny, jak widzicie w tytule. Czy ten film ma być filmem takim chwalipięta? Trochę tak. Przyznam się bez bicia, no kto z nas nie lubi prezentów, także mam ochotę się nimi pochwalić, pokazać Wam, co fajnego dostałam, a po prostu wszystkie prezenty są rewelacyjne. Natomiast pomyślałam sobie, że nagram ten odcinek jako też taką inspirację dla Was. Być może nie macie pomysłu na prezent na urodziny, imieniny, rocznicę, nie wiem, związku, cokolwiek dla prezent dla mamy, siostry, koleżanki, przyjaciółki, dziewczyny, no whatever. Także myślę, że taki odcinek może się Wam przydać. Prezenty myślę, że są dość uniwersalne, chociaż szczegółowo spersonalizowane do mnie, więc już nie przedłużam, bo baterii też nie mam jakoś mega podładowanej i tak jak mówię, jest gorąc. Posilam się moją mrożoną kawką i lecimy z tym tematem. Przepychota. Jakbym miała podzielić prezenty, które dostałam na kilka kategorii, to wszystkie gdzieś tam się wpisują w mój kanał, bo byłyby to kosmetyki, biżuteria, czyli moda, galanteria i bony, bo tak to mogę nazwać. Zacznę może od kosmetyków, bo tych dostałam najmniej i w sumie tylko właściwie od jednej osoby. Dostałam też, o może od tego zacznę, alkohol. Natomiast alkoholu tutaj Wam nie będę pokazywała, nie dlatego, że już go wypiłam, tylko po prostu nie chce mi się tego tachać. Dostałam piwko takie spersonalizowane od jednej koleżanki i od mojego przyjaciela dostałam winko. Także serdecznie dziękuję, to już sobie leży, leżakuje i czeka na okazję w szafce takiej specjalnej z alkoholami u nas w domu. Od jednej z koleżanek właśnie w takiej przesłodkiej torebce myszka mini, już widzę, jak moja córa na nią patrzyła, wiecie, dybała, co to za torebka. Dostałam tylko od niej kosmetyki, bo też ona stwierdziła, że nie chce mi ich za dużo kupować, bo wie, że ja ich pełno mam, z tego względu, że testuję, no ale że ja lubię testować, to też się nawet mnie pytała tam cichaczem, czy mam coś takiego upatrzonego, co bym chciała. I pierwsza rzecz, którą Wam pokażę, to jest właśnie ta, którą ja jej dałam znać, że coś takiego bym chciała, bo jeszcze tego nie testowałam, a mnie kusi. I przy tym jest bardzo ciekawa anegdotka śmieszna, mianowicie Hean CC Cream. Jest to ten taki podkład, no właściwie krem CC, tak, ale nazwijmy to delikatny podkład. Lekki, kryjący krem CC dla delikatnej skóry. Ja go jeszcze nie testowałam, on był wychwalany na YouTubach chyba jeszcze w zeszłym roku, tak mi się wydaje, albo na początku tego. Odcień mam 02 Neutral, także bardzo fajnie trafiła. I jeśli chodzi o ten krem, to anegdota zabawna jest taka, że jej mówiłam, że chcę przetestować najnowszy, bo chyba nowszego nie mają krem Z Hean BB Cream w czerwonym opakowaniu. No i ona tak szukała, szukała tego kremu, była chyba w kilku sklepach, ale więcej to chyba szukała na szczęście. Się nie nachodziła w internecie. No i mówi, że nie ma tego BB, w końcu do mnie pisze, jest tylko CC. I ja sobie myślę, Matko Boska. Tak mi było głupio i mówię, no dokładnie o to mi chodziło, tylko przejęzyczenie. Także będziemy testować. Dajcie znać, czy chcecie jego test na kanale, czy po prostu go sobie używać tak na co dzień, bo mnie kusi. Akurat mi się Eveline skończył, który ma takie lżejsze krycie na co dzień, więc myślę, żeby sobie ten już otworzyć. W sumie to ja go już rozkręciłam. Jedyne, co mnie dziwi, nie sądziłam, że tak będzie, dajcie znać, czy ktoś z Was go miał. Czy on ma tu taką dziurę, on nie ma żadnej pompki? Bo to przyznam szczerze, i tu taki pipek, ale bardzo małe, że mnie zdziwiło, bo przez to wszystko się wylewa. Także dziwne trochę. No dajcie znać, tak? Czy to jest jakieś inne opakowanie, czy rzeczywiście on w czymś takim występuje, bo ja bym się tutaj spodziewała albo tubki z tym dzióbkiem, albo pompeczki. No ale okej. W każdym razie bardzo się cieszę, dziękuję. Do zestawu dostałam bez wanilia Joop. Ja uwielbiam ich wszystko. Głównie używam od nich tych mydła do rąk w płynie, natomiast z żelu pod prysznic też będę się jarała jak małe dziecko, także serdecznie dziękuję. Będzie testowanie bez wanilia, akurat jest to zapach, którego jeszcze nie miałam. I ostatnia rzecz, która przyda się chyba każdej kobiecie, Perfecta Ice Patch, hydrożelowe płatki, kompres pod oczy, niwelują cienie, redukują opuchliznę. No jeżeli chodzi o cienie, no to ja w to nie wierzę, więc wiadomo, że nie. Natomiast opuchliznę jak najbardziej, może te zasinienia, żeby lekko wyłagodzić. A o nich słyszałam dobre opinie. Właśnie tania półka cenowa, że są fajne. Także dostałam patent, że mam schować do lodówki i sobie po jakiejś imprezie, chociaż impreza już była, mogę korzystać. Przejdę do kuponów, bo to też z kwestią beauty się łączy, chociaż nie są to kosmetyki. Otrzymałam dwa kupony na przyjemności. Jeden, który otrzymałam, to tutaj mam, <laughs> śmiałam się, aż zanuciłam My Heart Will Go On, no bo jakbyście zobaczyli takie opakowanie, to z czym Wam się to kojarzy? Mi się to kojarzy z tą kolią taką z Titanica, więc bałam się tego otwierać. A tu się okazało, że w taki sprytny sposób, fajny, nie powiem, jest schowana karteczka i mianowicie tutaj otrzymałam, moi drodzy, bon podarunkowy na masaż tajski. Także wydaje mi się, że jeżeli macie taką osobę, która jest Wam bliska, która jest zestresowana, nie ma czasu dla siebie, głównie to są kobiety, umówmy się, myślą o wszystkich dookoła, żeby rozporządzić, wiecie, oporządzić każdego, a o sobie na szarym końcu, to myślę, że taka opcja jest bardzo fajna, bo one by na siebie na coś takiego nie wydały, bo to jest coś dodatkowego, nie na co dzień, jednorazowy tak wykup. I tych pieniędzy już nie ma, więc myślę, że to jest fajne właśnie jako taka inspiracja prezentowa. Masaż tajski Bałam się, bo myślałam, że to jest ten, gdzie tam chodzą te panie po Was, a na coś takiego nie wiem, czy bym się odważyła pójść i czy by było to dla mnie przyjemne, ale na szczęście nie. No i tutaj mam regulamin, mam to, kiedy to trzeba zużyć. Jedyne co, to jak to wykupujecie, to najlepiej wykupywać na bardzo bliskim okresie, odstępie czasowym od urodzin danej osoby i od tego, jak ją zobaczycie, no bo te bony nigdy nie są jakieś długie, jeżeli chodzi o datę ważności. Ja dostałam to teraz w połowie lipca, a on jest ważny do sierpień, wrzesień, 2 miesiące, tak? Do 19 września muszę wykorzystać. A wiemy, jak ten czas szybko leci. Ale też bardzo, bardzo dziękuję. Jeżeli tutaj osoba, która mnie obdarowała, ogląda, to jestem mega szczęśliwa. I drugi taki bon, jeżeli chodzi o kwestię wellness, tak, o kwestię beauty, to dostałam prezent od najbliższej mi osoby, czyli od mojego męża, gdzie się nie spodziewałam, tak się śmiałam przed imprezą, że no dostanę, nie wiem, jakoś chciałam być taka, wiecie, zgryźliwa, jak to ja, złośliwa, normalka, jakoś tam pracujemy, pracujemy, ja mówię, że no dzisiaj dostanę, a on mówi, a wiem, zaczęło się od tego, że mój mąż mówi, że weźmie plecak. Ja mówię, po co ci jakiś plecak? Ja tutaj mam torbę, statyw, bo chciałam coś ponagrywać. Mówię, tu mam zwykłą torebkę małą, ta druga taka torba, o której mówię, płócienna. Po co jeszcze nam plecak? No, żeby chować twoje prezenty, no bo jak one nam się zmieszczą. Ja mówię, człowieku, będzie kilkanaście osób, to głównie w duetach, więc po dwa prezenty nie będę do tych osób dostawać, tylko po jednym, więc spokojnie, zapewne będą to takie torebki właśnie z uchwytem, no to w jedną rękę to można zgarnąć, no bez przesady. Ktoś przyjdzie z prezentem, czy ktoś nie przyjdzie z prezentem, nieważne. Po co nam jeszcze plecak? No ale on jakoś się uparł, żeby weźmie, no i się okazało, że w plecaku był prezent od niego. Ja tak się śmiałam, że no właśnie, jak to będzie, kochanie, kończąc ten wątek, podostaję od wszystkich prezenty, tylko od siebie nie. Mówię jakoś słabo. I tak mi się śmiałam, ale to już było w dniu imprezy, a on się nie wygadał, że ma dla mnie prezent. Jedno to były świeczki, oczywiście z cyferkami. Musiał mi policzyć, więc dostałam 3 i 5 cyferki. Natomiast drugi prezent to jest właśnie bon. I mianowicie dostałam tutaj kupon z Groupona. I jest to pakiet Day Spa Flowers and Senses. 2 godziny. Także dostałam kupon na 2 godziny na same przyjemności. Tutaj niestety nie jest to chyba opisane, ale mąż mi mniej więcej czytał i też to, co jest, byłam w szoku, o co się dowiadywał, to żeby były wszystkie takie zabiegi dostosowane do cery naczynkowej, więc wow. Z tego co pamiętam, to mam mieć jakiś zabieg na stopy, na dłonie, peeling kawitacyjny, mam nadzieję, że mogę, jakieś tam szmerbajery olejkami. Ogółem, jeżeli chodzi o to spa, to wiem, że będę szła do doktor Ireny Eris. Także nie mogę się doczekać, to będą jej kosmetyki. A więc nie wiem, może tego dnia Wam ponagrywam coś, zobaczę, jeszcze nie wiem, kiedy pójdę. Radzę Wam spojrzeć, a na Grouponie jak zawsze macie te kupony trochę taniej, są różne promocje, więc fajnie. Tutaj troszkę dłuższa data, 3 miesiące mam na wykorzystanie, czyli do połowy października. Przejdźmy sobie dalej, co my tu mamy? Kolejna kategoria I to w sumie chyba ostatnia, nie, nie ostatnia, przedostatnia. To kolejna kategoria od przyjaciółki, galanteria skórzana. Dostałam taką piękną kopertę, no sama zobaczcie, jak to ładnie wygląda, więc nawet jak macie jakieś właśnie kupony, to można to w taki fajny sposób to zapakować. Kartkę z życzeniami, no ale to Wam pokazywać nie będę. A to też muszę uważać, jak Wam pokażę, żebyście kodu <laughs> mi nie zużyły. A mianowicie dostałam, już Wam pokazuję, gift card specjalnie dla Ciebie. I na dole mamy karta ważna 12 miesięcy od daty zakupu, czyli dłużej, na zakupy w pracowni galanterii skórzanej Fabiola. Także przyjaciółka mnie bardzo dobrze zna. Justyś, jak to oglądasz, to jeszcze raz serdecznie Ci dziękuję. Wy też na pewno wiecie, no wiecie, już była recenzja Fabioli u mnie na kanale, że kupiłam sobie od nich najpierw jedną torebkę, która jest już ze mną chyba 4 albo 5 lat, nie pamiętam, chyba 4, czarna Fabiola Freya. Później kupiłam w zeszłym roku, tak, w zeszłym roku, jako prezent od siebie dla siebie za zmianę pracy kolejną, Amelię, tak, też z Fabioli. No i teraz mogę sobie kupić kolejną torebkę, czyli trzecią. Wybór jest przeogromny, więc nie wiem jeszcze na co padnie. Także kupon mam, na pewno go wykorzystam. Bardzo fajna opcja, bo tutaj jakby w zależności od tego, jakim dysponujecie budżetem, to możecie albo zafundować cały koszt torebki, no bo te torebki się gdzieś tam zaczynają chyba od 200 zł czy 180 zł, te mniejsze. Albo możecie przynajmniej, nie wiem, połowę czy 3/4 tej kwoty, wiecie, torebki czy jakiegoś dodatku sfinansować, a resztę po prostu ta osoba się sobie dołoży, tak, którą obdarowywujecie, ale to zawsze jest mniej wydać, nie wiem, stówę z własnej kieszeni, a mieć tam dodatek, tą większą część od kogoś bliskiego. Ostatnia kategoria, która nam została, idę jak burza, no to będzie, moi drodzy, biżuteria. Nie ukrywam, że biżuterii dostałam najwięcej, także mam tutaj i jeszcze tutaj mam w takim pięknym opakowaniu też, bardzo ładnie wygląda. Może zacznę od tej największej siatki. To też jest, to jest naprawdę przemiłe, kiedy macie znajomych, którzy wiedzą o tym, że prowadzicie kanał na YouTubie i faktycznie może nie oglądają go na co dzień, nie non stop, ale jak najbardziej kibicują, a może oglądają, nie wiem. W każdym razie, kiedy robią search specjalnie, żeby kupić Wam prezent urodzinowy, żeby on był trafiony. I tak oto dostałam biżuterię od firmy Sadva. Byłam mega szczęśliwa z tego względu, że ja na swoją imprezę urodzinową tutaj to miałam takie zwykłe wkrętki, te same, które mam dzisiaj. Natomiast naszyjnik miałam właśnie od firmy Sadva, ten taki mocniejszy łańcuch z motylkiem. Także bardzo fajnie, że dostałam prezent.
Z tej firmy. Jak sobie otworzymy, ja już Wam pokazywałam open box tych moich naszyjników. Mamy te piękne woreczki, więc mam kolejne do kolekcji. I mega mnie to cieszy, bo dostałam coś, co będzie do kompletu. A mianowicie okazało się, że dostałam do kompletu kolczyki. I tu, moi drodzy, mamy kolczyki od Sadvy, takie też złote, to w ogóle super też, ktoś mnie ogląda i wie, że ja poszłam już od kilku lat w złoto, także bardzo fajnie. Dostałam takie motylki podwójne, mniejsze i większe. Także fajnie, ja takich wiszących kolczyków w ogóle teraz nie mam. W ogóle jeżeli chodzi o biżuterię, to mam ubytki z tego względu, że większość mojej biżuterii dalej jest srebrna, ta starsza, a tej złotej mam mało, ale myślę, że będzie wow. Do tej długości włosów jeszcze będą wyglądać zacnie. Także serdecznie dziękuję, są przepiękne, delikatne, ale jednak takie widoczne, coś się dzieje, więc szalenie mi się podobają. Jeżeli chodzi o biżuterię, dostałam też dwie różne rzeczy z Kruka, tak, od Kruka. Już Wam pokazuję, nie wiem, co pierwsze trafię. Tutaj mamy piękne, są te takie pudrowo-różowe opakowania, szkoda się pozbywać. Dostałam też kolczyki, więc mam dwie pary kolczyków. Przepiękne od mojej koleżanki, zobaczcie, bardzo delikatne, ale powiem Wam szczerze, że w takim stylu kolczyków mi brakowało i mi się marzyły. Myślałam co prawda nie o kwadratach, tylko o kołach, ale takich mniej więcej tej wielkości, może tyci większych. Natomiast też są no, mega, bardzo mi się podobają, bo są takie kanciaste, takie inne, znaczy kanciaste może to brzydko brzmi, ale są takie no w prostokąty idą. Także ja Wam tutaj wyjmę z tej gąbeczki, żeby pokazać. Nie widzicie, jaka ze mnie fight łapa. I tutaj mamy je podwójnie. O, widzicie? Dwa kółeczka, znaczy kółeczka mówię, no dwa te takie prostokąty. Natomiast nosić je możemy oddzielnie, bo ten jeden możemy spokojnie wypiąć, mieć mniejsze. Natomiast ja myślę, że właśnie w tej wersji będę nosiła. Jedyne co, chciałam sobie podmienić na imprezie, nie byłam w stanie, bo je się bez lusterka, to dość ciężko, o widzicie, one się tak otwierają, dość ciężko założyć, żeby to wpakować, bo tu nie macie tego sztywciku, tylko tak musicie wcelować. Natomiast są prześliczne, przepiękne, bo one mogą być i na jakąś imprezę, i spokojnie mogą być właśnie takimi kolczykami na co dzień. Więc myślę, że no ja na co dzień będę ujeżdżać, chyba tak. Muszę się tylko nauczyć je wkładać, żeby mi nie wypadały, wiecie, przy lusterku, ale myślę, że one będą na co dzień właśnie takimi moimi sztyftami zamiast tych wszystkich zwyklaków. Kolejna rzecz też z Kruka, to mam kolejny, to teraz mam naszyjnik. Dostałam jeden naszyjnik, tak. Więc w sumie fajnie, bo dwa sobie sama kupiłam, więc po co mi więcej. Dostałam jeden naszyjnik, dwie pary kolczyków, jeszcze zaraz będzie bransoletka. Tutaj z Kruka dostałam taki naszyjnik, już Wam pokazuję. Tym razem od osoby, która jeszcze mnie tak długo nie zna, więc dostałam srebro, ale świetnie trafiła pod tym kątem, że jest to coś delikatnego. Nie jest to takie mocne, jest to taki wisiorek na co dzień. Zobaczcie, zwykły łańcuszek, który kończy się takim Kółeczkiem i z taką kuleczką. Tu mamy kuleczkę srebrną, a tu mamy takie kółeczko, które jest, o tak Wam może pokażę, czarne, ale tak się mieni bardzo ładnie w słońcu. O, widzicie? Tak jakby ma mini diamenciki, nie wiem jak to nazwać. Bardzo delikatny, bardzo ładny. Fajnie, że jest czarny, bo ja mam dużo takiej czarnej, w ogóle standardowej, wiecie, basicowej odzieży, więc będzie mi pasować do wszystkiego. A że srebrny, po prostu jak mi się znudzi złoto, to do srebra ja nie wykluczam, że wrócę, wiecie, kobieta zmienną jest, chociaż nienawidzę tego tekstu, bo to zawsze mężczyźni tak o nas mówią, ale ja tej srebrnej biżuterii też się w ogóle nie pozbyłam, tak? No zresztą jak miałabym się pozbyć, jak chociażby moja obrączka jest z białego złota. I kolejna rzecz to mam z apartu, jedną rzecz i to będzie ostatnia, także pach, pach, pach. A mianowicie już Wam pokazuję, już zdradziłam trochę, że bransoletka i tak oto ona się prezentuje. Prześliczna, delikatna, może być na wyjście, może być na co dzień też fajnie, bo z takimi czarnymi wstawkami, złota, bardzo delikatna. Także jeżeli szukacie, ja myślę, że to jest super prezent dla właśnie na przykład mamy, albo na rocznicę dla żony, bardzo ładna, taka elegancka i na co dzień, i na jakieś wyjścia, więc myślę, że w coś takiego ja bym szła, jak dzik w żołędzie. Dobrze, kochani, i to już był cały ten odcinek. Mam nadzieję, że pomimo tego tła na tle szafy, tło tła. Tak, masło maślane. Mam nadzieję, że pomimo tego, że nagrywam na tle szafy mojej córy, wygląda tak wygląda, z kawą w ręku, to ten filmik Wam się podobał. Tak jak mówię, czy chciałam się pochwalić? Chciałam się pochwalić, ale przede wszystkim chcę, żebyście traktowali ten film jako taką inspirację. Dajcie znać, co najbardziej z tych prezentów Wam się spodobało i dajcie może znać jako taka mini encyklopedia w komentarzach, co Wy bliskim kupujecie, czy coś stąd się powieliło, czy może macie jeszcze jakieś pomysły, które możecie tutaj dołożyć w komentarzu. Może komuś akurat pomożecie, bo stoi przed ciężkim wyborem, co kupić bliskiej osobie. Także co, ja już się z Wami żegnam. Buźka, pa pa! I 100 lat dla mnie! Uhu!